Mrągowo jest wunderschön.
W Mrągowie świętowaliśmy trzydziestolecie partnerstwa pomiędzy naszym miastem a niemieckim Grünberg. Nad Czos przyjechała liczna delegacja naszych zagranicznych partnerów, którzy spędzili w Mrągowie kilka intensywnych dni. Główne uroczystości odbyły się pierwszego lipca na placu Unii Europejskiej. Nie zabrakło podsumowań trzydziestoletniej współpracy, oficjalnych przemówień, prezentów i występów artystycznych.
Współpraca trwa już trzydzieści lat, chcemy ją dalej kontynuować. Dzisiaj fantastyczne święto. Przybyli do nas przyjaciele z Niemiec, ale i z Francji. Bardzo im za to serdecznie dziękuję.
Ich fühle mich super. Ich
Dojechaliśmy szczęśliwie, czujemy się tu bardzo dobrze. Jesteśmy bardzo dobrze przyjęci i cieszymy się, że tu jesteśmy.
weiterhin bleibt.
Życzę sobie, żeby wymiana pozostała na dalszy czas na takim samym poziomie. Cieszę się, że współpracujemy i na pewno będziemy kontynuować tę współpracę. Wszystkich mieszkańców Mrągowa zapraszam do Grünberg.
Dariusza Jarosińskiego.
Akt współpracy pomiędzy obu miastami podpisali szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku ówcześni burmistrzowie Dariusz Jarosiński i Siegbert Damaszke. Od tego czasu miasta między innymi wspólnie organizują rozmaite projekty młodzieżowe, wymieniają doświadczenia oraz poznają swoją kulturę poprzez budowanie partnerskich więzi. Po stronie polskiej i niemieckiej działają stowarzyszenia wspierające nawiązaną współpracę.
Also wir haben viele schöne Jahre miteinander verbracht.
Spędziliśmy ze sobą już wiele pięknych i wspaniałych lat. Długo ze sobą współpracujemy i bardzo nam się to podoba. Wiele razem zrobiliśmy, jako stowarzyszenia działamy aktywnie i na pewno będziemy dalej kontynuować współpracę.
Mam wspaniałych partnerów, zarówno w Urzędzie Miasta, wszyscy burmistrzowie współpracowali ze mną i współpracują nadal, czy to ci byli, czy obecny burmistrz, a przewodniczące, które były i są, były tak wspaniałymi kobietami, bo to naprawdę same kobietki, na nie zawsze można liczyć. Wiele, wiele ze mną programów zrealizowały dla młodzieży, dla dorosłych. Również wielka pomoc przychodziła do tych ludzi naszego miasta, którzy tej pomocy wymagali. Trzeba było im właśnie trochę dać tego ducha wierności, że będzie im lepiej.
Piękne miasto, Mrągowo.
Program obchodów trzydziestolecia był bogaty, a nasi zagraniczni goście wzięli udział w licznych atrakcjach, między innymi w święcie miasta, które zbiegło się z trzydziestoleciem partnerstwa. Ciekawostką jest fakt, że jeden z zaproszonych gości przyjechał z Grünberg rowerem i pokonał trasę ponad tysiąca kilometrów.
Ja, die Idee, die kam letztes Jahr, nachdem in Grünberg war, die Ende Mai abgereist, am achtundzwanzigsten Mai.
Najpierw pokonałem rowerem trasę z Grünberg do francuskiego miasta Condom. Było to około tysiąca dwustu kilometrów. Gdy wróciłem do Grünberg, były burmistrz zaproponował mi, bym pojechał rowerem również do Mrągowa.
Und den Sonntag und den Montag hatte ich dann äh, das Vergnügen, Fahrrad zu fahren. Zwei Wochen über das Massiv Zentral und äh, war, war ich und ein Freund.
Podjąłem wyzwanie i dziś jestem tu z wami. Na koniec warto podkreślić, że podczas jubileuszu partnerstwa wyraźnie zaakcentowano dalszą chęć współpracy, kontynuowanie rozpoczętych projektów i rozpoczęcie nowych działań na rzecz mieszkańców Mrągowa i Grünberg.
Jubileusz już za nami. Nasi goście na pewno zabiorą ze sobą dużo dobrych wspomnień, ponieważ udało nam się zrealizować każdy punkt, planowany punkt programu. Dziękuję wszystkim gościom, naszym przyjaciołom z miast partnerskich, z miasta zaprzyjaźnionego z Francji, jak i z Grünberg, za zaangażowanie, za pełne uczestnictwo, za to, że mogliśmy razem dzielić te wszystkie wesołe, radosne chwile. Na pewno będziemy tą współpracę kontynuować i rozwijać.
Paweł Krasowski, Urząd Miejski w Mrągowie.